Cześć wszystkim, e, witajcie w takim filmie poświęconym e, wynajmie e, maszyny rolniczej plus ciągnika. Znajdujemy się na polu, gdzie zostało wcześniej skoszone sorgo niedawno, jakiś czas temu. To się dowiecie w kolejnym filmie, jeśli chodzi o sorgo typowo, bo będzie ciekawie. Ale wracając do wynajmu, wzięliśmy pole, wzięliśmy po prostu e, wynajem, aby po prostu spulchnić pola pod zasiew pszenicy. Warunki, można powiedzieć, że są ciężkie, bo wzięliśmy większy ciągnik niż do tej pory mieliśmy, a y, miejscami na glinach y, po prostu ciągnik to miał problem y, jechać z maszyną na trzydzieści pięć centymetrów. Oto zestaw, którym się poruszamy. Kverneland Enduro, to co wcześniej mieliśmy, ale ciągnik większy, bo sześćset dziewięćdziesiąt pięć M, a dotychczas mieliśmy model najmniejszy, jaki można wypożyczyć z tej firmy, to jest sześćset pięćdziesiąt pięć M. Fajne jest to, że wał, który jest na glinach, oczywiście są takie przepusty, że ta ziemia nie jest zagęszczona, bo, bo są kratery, po prostu gleba, e, bryły są, ale jeśli chodzi o zagęszczanie e, powierzchni tutaj, e, na przykład na tym polu, no to ziemia luźniejsza, ale i tak ma co robić, bo masa korzeniowa, która jest i to, że jest sucho, bo sorgo do tej pory cały czas było zielone, a skoszone było dlatego, że no już odpowiednia faza była, bo wiecha i tak dalej, już to też trochę zaczęło też przysychać od dołu, dlatego postanowiliśmy sorgo skosić, ale właśnie ten wał się bardzo dobrze sprawdza. Ciągnik na razie daje sobie radę, akurat po sorgo, i też yy, koło domu mamy bliżej, zaraz jest pszenica, a koło domu w ogóle jest jęczmień, yy, pole po jęczmieniu i tam te dwa pola powinno być ok, jeśli chodzi o glebę, bo jest wilgotno. Jest wilgotno, bo wiadomo, żniwa kiedy były, ziemia zdążyła odpuścić, ta wilgoć jakoś się po prostu zgromadziła. No a takim zestawem się poruszamy i mamy chęć zrobić dwadzieścia chyba dziewięć hektarów do zrobienia jest. Zobaczymy, czy uda nam się w dobę zrobić, bo na dobę wynajęliśmy. No ciągnik ogólnie posturowo jest ciutkę większy od modelu sześćset pięćdziesiąt pięć M. Te koła są większe i w ogóle cały jest taki masywniejszy ten ciągnik. Ale i tak ma po prostu co robić, jeśli chodzi o przedplon, znaczy przedplon. Sorgo, które było po prostu, wyciągnęło całą wodę do tej pory i nie ma tak naprawdę nic. A system korzeniowy, który jest po sorgo, no to tak naprawdę to jest taka, można powiedzieć, siatka zbrojeniowa, jakby to tak ujmując, że żeby to zerwać, to naprawdę ma co robić ten agregat.
Ale póki co jesteśmy zadowoleni, to jest najważniejsze, jesteśmy zadowoleni z tej roboty, bo miejscami, gdzie są gliny albo jakieś mocniejsze kawałki, to po prostu pług zagonowy w ogóle nie ma co wjeżdżać, a jeśli będziemy siać tu pszenicę, to z dwa tygodnie, jak nie trzy, trzeba będzie odczekać, to pewnie połowa października dopiero będzie coś tu robione, bo nie ma co, co, nie ma sensu po prostu siać w pył i marnować materiału siewnego, bo gdzieś nie wzejdzie, tak? Bo na razie tej wilgoci nie ma, a czy opady będą jakieś w najbliższym czasie, to nie wiem. Ale jeśli chodzi o wynajem, to jesteśmy zadowoleni z, ponownie z tego zestawu, jeśli chodzi o Kverneland Enduro, a ciągnik jest większy i dobrze, że postanowiliśmy wynająć większy model, bo z jednej strony mówimy, a będzie miał lżej, a się okazuje, że na glinach to ledwo szedł, więc y, jedyny plus tego, że po prostu decyzja zapadła, że bierzemy większy ciągnik. Y, no i tyle w tym materiale, jeśli chodzi o, y, jeśli chodzi o wynajem i tutaj prace, jakie mamy do zrobienia. Jeżeli uda mi się nagrać, to nagram wam i pokażę pole yy, po jęczmieniu, jak to wygląda, jeśli chodzi o yy, tą uprawę, czy będzie ten ciągnik miał lżej. Yy, to pole skończę, jeszcze pojadę cofnąć się wstecz na drugie pole sorgo i tam jest po prostu skraje mam do zrobienia, bo tam już pole zostało wcześniej zrobione dzisiaj i tylko tutaj też skraje muszę zrobić i tutaj ten klin, więc ruszam do dzieła. Jak uda mi się, to wam pokażę po prostu, jeśli chodzi po tym jęczmieniu koło domu, jak tam wygląda. To do zobaczenia, cześć!